Wschód słońca, szósta czterdzieści dobiega i zaraz chcemy się, chcemy się wybrać tu na tą górę do góry. Na górę do góry. Nie widać, bo jest ciemno, ale tam są schody. I jeszcze wezmę lustrzankę i chcę cyknąć jakieś parę fotek fajnych.
To tu?
No.
Ale tu jak
Poidełko blisko, fajnie, a bardziej jak jest takie yy, wstające słońce powoli. Ciekawe, czy zdążymy wejść do góry. Wyprzedzę cię. <laughs> Mówię, że księżyc w pełni. Albo tak prawie. Dobra, idziemy. Trochę, trochę wąsko, nie?
Tutaj to wiesz co?
Co? Mów.
Tutaj ogólnie w ogóle czuję się tak, jakby deszcz padał.
Jest tak y, dość wilgotno, no. Chociaż nie pada.
Myślę, że normalnie jest strasznie.
Ciekawe, który dzień będzie deszczowy.
To myślę, że to był właśnie ten
Za górami następne góry i potem następne.
No, tam chyba naprawdę wali deszczem. I zaczyna tutaj kropić też. Ktoś tam do góry się zdenerwował. Zeus.
A, tu, a tutaj zobacz, chyba zamiar jest e, jeszcze schody robić, bo są te, te metalowe te.
Fajnie, tak, no. Może coś zrobią, albo zaczęli trzydzieści lat temu <laughs> i nie skończyli tak dużo rzeczy w tym miejscu, ale powiem ci, że jest taki fajny klimat spokoju tu jeszcze, jak właśnie jeszcze wszyscy śpią, żadna muza nie wali, auta żadne nie jeżdżą, chociaż i tak rzadko tędy jeżdżą auta, tylko sobie ten szum fal i ptaki.
No i nie skończyli dokładnie.
Fajne miejsce. Spokój. Dzisiaj czuję taki spokój. Hmm. Ania poszła jeszcze po, poszła już po śniadanie, a ja jeszcze piję kawkę i tak sobie trochę dzisiaj rozkminiam bez rozkmin. Dzisiaj mam takie nastawienie bardziej w kierunku... Hmm. Wczoraj jeszcze był ten dzień aklimatyzacji, po dosyć długiej podróży, najpierw do Monachium samochodem, potem samolotem, lotnisko, z lotniska dwie godziny i tak dalej. A dzisiaj już tak... Yy, dzisiaj już czuję ten spokój bardziej. Już patrzę na te skały, góry i krajobraz cały, który mi się bardzo podoba. <clears throat> I hotelowe opłacone kawy i żarcie. <laughs> Także chwila bez sprzątania, bez zmywania, bez wymyślania, gdzie to się je. I raz po raz fajnie jest takie wakacje zaliczyć, chociaż u mnie już dłuższy czas nie było w ogóle takich wakacji. Ani też y, takich podzwiedzania, takiego wypadu na więcej dni. I dzisiaj czuję taki spokój. Poszliśmy rano zobaczyć wschód słońca. Minęliśmy się jakoś z nim, to nie było dobre miejsce. I widzieliśmy nadciągające chmury burzowe. Dlatego się wycofaliśmy, ale jutro chcemy zrobić taki dłuższy, dłuższy, dłuższy spacer. Oprócz tego jeszcze niedaleko jest wodospad i parę ciekawych, ładnych miejsc. Problemem jest dostanie się tam, dlatego że to jest no tak na końcu drogi, można powiedzieć, na południu Krety ten hotel się znajduje. Nawet żadne busy nie jeżdżą, miasto jest trzy kilometry. Spróbujemy się do niego dostać po prostu takim długim spacerem. Myślę, że jutro poświęcimy większość dnia na, na właśnie taki długi, długi spacer.
No ale robi to na mnie duże wrażenie. Pomimo, że to jest hotel z basenem, to jego umiejscowienie jest, jest bardzo fajne i widok jest bardziej niż zadowalający. No i od razu dostęp do morza. Dzisiaj muszę wskoczyć do morza. Dzisiaj idziemy na dłuższy spacer. Tam co nas wczoraj wywiały chmury. Jak nas nie zdmuchnie wiatr dzisiaj.
Morze jest zburzone.
No, mocno.
Widziałeś?
Kolor przepiękny. Idziemy, no. No dzisiaj, gdy jest to oświetlone, nie ma tych chmur ciemnych. Wygląda to dużo bardziej besonders. <laughs> Wyjątkowo, bardzo ładnie. Wywiewa mi telefon! Z rąk mi, z rąk mi telefon. No i co? No i tak to się żyje spokojnie.
Ty,
No.
ty bez tego wiesz, gdzie iść do baru i co kupić.
<laughs> Więc wypada tam pójść do góry, ale pójdziemy naokoło tędy. Troszkę wieje. <laughs> No.
Troszkę.
To są chyba owce albo kozy.
O nie, kozy.
Zaraz je przybliżę. Zaraz wyjaśnimy tą palącą kwestię.
Kozy, za, kozy są.
Nie ostrzy tak dobrze. Ale to są dziwne psy. To są bardzo dziwne psy moim zdaniem. Wchodzimy na, na, na sumę.
Skoro już tu jesteśmy. Tam jakieś chyba modły w środku są.
Kapliczka w górach. Takie nagła cisza, cięcie, yy, muzyka. Oczywiście z głośników, ale mimo wszystko miejsce było dość mocno niepokojące. Dość creepy. You're my delight, baby.